Witajcie w Poetariacie. Przychodzę dzisiaj do Was z najnowszymi publikacjami Poetariatu. Będą dwie, będzie też długi filmik, ale to będzie oddzielnie. Skupmy się może na mojej genologii Adriana Szarego w przekładzie Olgi Lewickiej na język rosyjski, wydana przez moje wydawnictwo autorskie, opatrzona patronatem Instytutu Bronisława Szlubowskiego, Poetariatu, Kozi Rynek, Poezja na każdy dzień oraz Tomikowo. Rekomendacji użyczyła pani Edyta Manasterska-Wiącek, doktor habilitowany nauk humanistycznych, profesor Uniwersytetu Marii Curie Skłodowskiej w Lublinie. Chciałabym Wam przybliżyć kilka utworów, jak sama nazwa wskazuje. Wiersze w tej książce zostały ułożone gatunkowo, czyli odnośnie gatunków poetyckich. Bardzo podziwiam Adriana za ten kunszt i umiejętność i za sprawdzanie się w różnych gatunkach. Można powiedzieć, że jest bardzo uniwersalnym poetą. Potrafi napisać wszystko, każdy wiersz. Ale może zanim przejdę do utworów, żeby Was zachęcić do sięgnięcia po lekturę tej książki, wypadałoby przybliżyć Wam sylwetki zarówno autora, jak i tłumaczki. Adriana na pewno wszyscy już kojarzycie z Poetariatu albo chociażby z innych publikacji. To już jest jego druga książka wydana w tym roku w Poetariacie. Przypominam, że pierwszą było Blogo, zapiski blogowe. Mam nadzieję, że po tamtej lekturze ogarnęła Was blogość. I może myślę, że Adrian się nie obrazi na mnie, że najpierw chciałabym przedstawić sylwetkę pani Olgi Lewickiej. Podziwiam ją również za przekład tych wierszy, bo to jest niezwykła umiejętność, żeby oddać myśl autora, żeby nie zgubić fraz, nie pomieszać, żeby oddać sedno metafory. Otóż Olga Lewicka, urodzona w Rosji niedaleko Kurska, w 1977 zamieszkała w Polsce. Filolog, wieloletni nauczyciel akademicki Katolickiego Uniwersytetu Lubelskiego Jana Pawła II, tłumaczy i sama pisze wiersze w języku rosyjskim i polskim. Opublikowała je w tomikach wydanych w Moskwie i innych miastach Rosji, w moskiewskich almanachach poetyckich i w wydawnictwach internetowych, wydawnictwach polskich, między innymi w zredagowanych przez siebie dwujęzycznych zbiorkach Współcześni poeci rosyjscy i motywy biblijne i chrześcijańskie we współczesnej poezji rosyjskiej. Na język rosyjski przetłumaczyła i opublikowała w Rosji utwory Konstantego Ildefonsa Gałczyńskiego, Czesława Miłosza, Tadeusza Różewicza, Wisławy Szymborskiej i innych współczesnych polskich poetów. Na polski przetłumaczyła i wydała drukiem wiersze Konstantina Kiedrowa, Jeleny Kaciuby, Jewgenija Reina, Olgi Siedakowej i wielu innych twórców rosyjskich. Ogromny podziw, pani Olgo. Jest członkiem klubów poetyckich Moskiewski Parnas i Wiktoria. Przy Instytucie Filologii Słowiańskiej KUL Jana Pawła II założyła studencki teatrzyk, dla którego pisała scenariusze w języku polskim i rosyjskim. Członek Związku Pisarzy XXI wieku z siedzibą w Moskwie. Mieszka obecnie w Lublinie. Bardzo bogaty biogram. Myślę, że to jest i tak skrócony, więc można się tylko domyślać, co tam jeszcze pani Olga tworzy. Przejdźmy może do autora książki, Adrian Szary. Polonista, poeta, doktor nauk humanistycznych, autor 16 książek indywidualnych zawierających wiersze, bajki, opowiadania i teksty sceniczne. Redaktor 13 antologii. Jego twórczość ukazała się również w kilku audiobookach i płytach z piosenkami, a także w wielu antologiach i czasopismach i na wielu portalach. Opiekun grup poetyckich Trygiel i Erato. Mieszka w Radomiu, pracuje jako nauczyciel języka polskiego w VI Liceum Ogólnokształcącym z oddziałami dwujęzycznymi imienia Jana Kochanowskiego. Jest adiunktem na Wydziale Filologiczno-Pedagogicznym Uniwersytetu Technologiczno-Humanistycznego imienia Kazimierza Pułaskiego. Prowadzi warsztaty literackie w Stowarzyszeniu Centrum Młodzieży Arka. Jego wiersze tłumaczone były na język niemiecki, angielski i teraz rosyjski. Chciałabym przypomnieć, że w 2019 roku ukazała się również książka pod auspicjami Poetariatu, dwujęzyczna tego autora, z przekładem Agnieszki Złotkowskiej, również naszej poetariuszki. Nosił tytuł ten tom Kontenans. Chciałabym tylko dodać jeszcze tak od siebie, zanim przybliżę Wam kilka utworów z tej książeczki, że dla mnie Szary z każdą publikacją książkową podnosi sobie poprzeczkę, którą przeskakuje z absolutną finezją i gracją, podpierając się piórem. Gdyby w szkołach wprowadzono poezję jako odrębny przedmiot kształcenia, czyli jak czytać i pisać wiersze, jego tomiki wierszy miałyby szansę z powodzeniem pełnić rolę fachowych podręczników i przewodników po słowie, sztuce, tworzenia i kulturze słowa z żywymi przykładami zastosowania pojęć, idiomów, neologizmów, anagramów, środków stylistycznych, związków frazeologicznych, i innych, a w tym przypadku także swoistym przewodnikiem po gatunkach poetyckich. Odnoszę silne wrażenie, że to właśnie w poezji autor próbuje utrwalić swoją niezwykle rozległą wiedzę na temat poezji. Cóż mogę dodać? Prawdziwy z niego poeta doctus i spiritus movens kultury. Ja Państwu serdecznie polecam. Przejdźmy może do lektury wierszy. Anons. Młoda, atrakcyjna książka, kartek 50, szuka bogatego duchowo czytelnika, wrażliwego, pozbawionego nałogu wyrywania kartek i pisania na stronach, pragnącego ją poznać w celu odbycia przygody intelektualnej. Wiek nie gra roli. Osoby zainteresowane proszone są o kontakt z najbliższą biblioteką. Bardzo lubię ten wiersz. Jest jeden z moich ulubionych w tym zbiorze. Kolejny utwór, jaki wybrałam, żeby Wam zaprezentować, nosi tytuł Co znaczy i dedykowany jest pamięci Adama Wasilewskiego. Jest to z gatunku elegii. Zanurzać się w poezję, nie napiwszy nawet wersu, widzieć 100 dramatów, aby samemu nie reżyserować żadnego. Wcielać się w Hallera, Piłsudskiego, wiedząc, że już przecież historii nie zmienisz. I po raz enty czytać Lalkę z nadzieją, że Łęcka będzie Wokulskiego. Tak kochać Lublin Czechowicza, by się sprowadzić do Radomia. Zrozumiesz, gdy twój profesor odejdzie. Na pewno znacie też Adriana wiersze z różnych antologii poetariatu. Przypominam, że właśnie niebawem ukaże się najnowszy rocznik poetycki poezji miłosnej pod tytułem Wierszowzięci. Już niebawem będziemy cieszyć się publikacją bardzo ciekawą. Kolejny, jeden z moich ulubionych utworów Adriana, Święty Antoni. O ile pamiętam, chyba ten sam utwór znalazł się w zbiorze antologii poetariatu pod tytułem Ludzie, których podziwiam. Modlitwa. Ty pozwoliłeś odnaleźć Boga w głosie sumienia, w drugim człowieku. Ty pozwoliłeś odnaleźć miłość w matki spojrzeniach, w żony uśmiechu. Nie pozwoliłeś zagubić wiary w smutnych szpitalach, w mrocznych cmentarzyskach. Nie pozwoliłeś zagubić życia w zimnych zegarach, w śnie kalendarza.
Chciałabym Wam przeczytać po rosyjsku któryś z wierszy, ale niestety ja nie gawari po ruski, więc musicie zadowolić się polską wersją. Natomiast jeśli chcecie sami zgłębić lekturę rosyjskich przekładów, bardzo zachęcam Was do sięgnięcia po książkę Adriana Moja genologia. Można zamawiać u autora razem z dedykacją. Ostatni wiersz, który dla Państwa wybrałam, nosi tytuł Nekrolog, z tego samego również gatunku. Z głębokim żalem zawiadamiamy, że w dzisiejszych czasach odeszła od nas wielowiekowa, narodowa kultura, trawiona chorobą współczesności, pogrążone w żałobie społeczeństwo. Ja się z Wami już żegnam, ponieważ mam do nagrania jeszcze jeden filmik, a czasu coraz mniej. Bardzo serdecznie polecam Wam wiersze Adriana Szarego, książkę Moja genologia. Do zobaczenia.